Imagine yourself in a dilapidated room.
Wyobraź sobie siebie w zrujnowanym pokoju.
It's cold, dust clings to the air.
Jest zimno, kurz unosi się w powietrzu.
Time has taken a toll on this place.
Czas odcisnął tu swoje piętno.
You want to leave, but you can't.
Chcesz uciec, ale nie możesz.
You hesitate.
Wahasz się.
Then you start to clean.
Potem zaczynasz sprzątać.
You zero in on the forgotten details.
Skupiasz się na zapomnianych detalach.
Old photos, letters, tiny treasures.
Na starych zdjęciach, listach, małych skarbach.
This room holds everything you buried.
Ten pokój skrywa wszystko, co w sobie zakopałaś.
Laughter, anger, grief, joy.
Śmiech, złość, żal, radość.
All left without upkeep.
Wszystko porzucone, bez opieki.
And now you see her, the girl you left here, waiting.
I teraz widzisz ją, dziewczynkę, którą tu zostawiłaś, czekającą.
You didn't know where to put your pain, so you put it here.
Nie wiedziałaś, co zrobić z bólem, więc zamknęłaś go tutaj.
But now it overflows,
Ale teraz się przelewa.
and only you can face it.
I tylko ty możesz się z nim zmierzyć.
No one claps, no one sees.
Nikt nie bije braw, nikt nie patrzy.
But you keep going.
Ale ty idziesz dalej.
You clean, you cry, you laugh,
Sprzątasz, płaczesz, śmiejesz się
and you breathe.
i oddychasz.
You cleaned the room.
Posprzątałaś ten pokój.
It stopped being scary.
Przestał być straszny.
It became yours.
Stał się twój.
Chances are you'll be back to keep this room in shape.
Pewnie jeszcze tu wrócisz, żeby utrzymać ten pokój w porządku.
And who knows what still lurks in the dusty corners.
A kto wie, co wciąż czai się w zakurzonych kątach.
The world outside, just noise without this.
A świat na zewnątrz bez tego tylko hałas.
But now
Ale teraz jesteś przebudzona.
you are awake.